Hej, cześć, siemano, siemaneczko, jestem Paweł Sky i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Dying Light. Moi drodzy, dzisiaj lecimy dalej, jakże z przepiękną serią. Moi drodzy, i dzisiaj troszeczkę, że tak powiem, na szybkości wszystko zrobimy, ponieważ, moi drodzy, mam mało baterii w padzie znowu. Będę musiał sobie naładować. Ale dzisiaj na pewno chciałbym sobie zrobić kilka zadań pobocznych, na przykład ten Dzień Matki. E, teraz chciałbym sobie w sumie zrobić, bo czemu by nie, moi drodzy? Z tego co wiem, z tego też będą jakieś tam dodatkowe punkty, a wy wiecie, co możecie robić, jeżeli...
Uwaga wszyscy, mówi Alfie. Właśnie straciliśmy dopływ gazu do wieży i o ile mogę stwierdzić, całe miasto też go nie ma.
Wiesz może, co mogło się stać?
Nie, a nasz gazownik Jeff wziął się zwolnił w zeszłym tygodniu. W zasadzie był niezastąpiony.
Może go poszukam.
Nie może, a koniecznie i lepiej szybko. Mówią, że zrobił sobie małą fortecę gdzieś za dworcem kolejowym.
No zajebiście, no dobra, no to mamy najprawdopodobniej kolejnego questa, którego za niedługo będę robił. Ale nie teraz, bo teraz... Zamknij ryj. Cipo. <clears throat> Wiecie, co możecie robić, moi drodzy? Łapeczka, subskrypcja, jeżeli odcinek wam się spodoba. Co to, kurwa? Wypierdalaj stąd. No, no i ja teraz mogę sobie przejść na spokojnie, teraz już się niczego nie boję, bynajmniej. Kurwa, jak ja nie lubię grać na padzie, naprawdę, ta kamera tak zapierdala na boki, że to tragedia. O kurwa, gdzie ja się wjebałem? No to, że mu odjebał. <clears throat> No to, że mu odjebał nieźle, ale... Aha! Ja nie mam tych, kurwa, do naprawienia! O ja pierdolę, w co ja się wjebałem teraz aktualnie, moi drodzy? W co ja się wjebałem? O, części metalowe. Widzicie, jaki fart? Jaki fart, że w ogóle takie coś, kurwa, znalazłem? Czy to jest coś do przeszukania? Mam nadzieję, że tak, bo jeżeli nie, no to będzie chujnia. Ja mam po tych domach się porozglądać, ale zanim się po porozgląda po tych domach, moi drodzy, to chciałbym na pewno sobie zrobić tutaj, wiecie, jakiś, że tak powiem, rekonesans, no ale za, za, za dużo rzeczy to tu nie ma.
Gazi? Jest tam kto?
O! Kurwa, jakaś mucha mi tu lata, wypierdalaj. Ja mogę tu wejść! O kurwa. Ty, pierwszy raz wszedłem do pomieszczenia, do którego nawet nie wiedziałem, że można wejść, ty.
Ale jajca. Co to kurwa? Mewy? Tam jeszcze na górę jest wejście. Kurwa, dajcie części metalowe, ja was proszę. Aha. Ej, tu też mogę wejść, ale jaja ty. <clears throat> Ale tu nic nie ma. Czy tu jest tylko... Tu jest tylko wejście na dach, okej. Wejście na dach i tutaj zbytnio już nic dalej nie ma. Dobra, zajebiście, ale w ogóle czajcie to, nie? Grałem tyle razy w tego Dying Lighta, w sumie bardzo dawno temu nawet. I kurwa nie wiedziałem, że da się tam wejść. Może tu też da się wejść.
Gazi, jesteś tam?
Nie, tu się nie da za to wejść. A może od góry jakoś? Nie, to jest taki domek, którym my raczej nie wejdziemy. No dobra, no to tu musi być Gazi.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt zadowolony.
O, jest i on.
Lepiej zrób tak, żeby mama była zadowolona.
Gazi?
Ja też. Tak samo się nazywamy. Czy, czy jesteś z wypożyczalni filmów?
E, nazywam się Crane.
Crane? Crane brzmi jak kran, jak tran, jak waran, i trochę jak plan, i, i klan, i, i taki inny pan, i, i...
Mogę wejść?
Nie, nie, nie wolno, nie możesz. Dziś ja i mama mamy specjalny dzień. Dziś jest dzień mamy, a, a to najważniejszy dzień na całym świecie. Czy jesteś z wypożyczalni filmów?
No racja.
Czemu ciągle o to pytasz?
Miałeś przynieść film o, o mnie. Ma tytuł Charlie i cały jest o mnie i, i o tym, jaki ja jestem mądry.
Gazi, wpuścisz mnie, jak przyniosę ci ten film?
Jasne, możesz obejrzeć go z nami. Dziś jest dzień mamy. I jeśli mama nie jest zadowolona, to nikt zadowolony. Aha, je, jeszcze chciałaby czekoladę. Tak, mama chce czekoladę.
Chyba się trochę zagalopowałeś.
Nie kłóć się z Gazim. To bez sensu. Tak y, mówią ludzie w aptece.
<laughs> Zamknął mi drzwi przed ryjem i chuj. <clears throat> No dobra, wielkiego wyboru to my chyba nie mamy, co? Ale na pewno poza odcinkiem chciałbym sobie e, ogarnąć te części metalowe. E, pochodzić tutaj po, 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 po tych miejscach, kurwa, i e, poznajdywać jakieś części, kurwa, metalowe, nie? Bo naprawdę.
Yy. O, tam jest plujak na przykład. Ja pierdolę. Coś za dużo tych zombiaków tu jest. Ej, ale tej kurwy tu nie było, no halo, no. Ten mnie jeszcze opluł, śmietnik. Wypierdalaj. Unik, kurwa, zrób Crane, unik. Dobra. Ja nie chciałbym na pewno używać sobie w takich momentach bezsensownych tych rzeczy. Kurwa, trochę źle poszedłem, mam wrażenie, bo... No ja wtedy chyba nie przejdę jednak. Tu jest duży. Gdzie ja kurwa jestem, ty? A, dobra, wiem gdzie jestem. Już ogarnąłem gdzie jestem. Tędy sobie przejdę i górą. Ale ten Crane szybko, kurwa, mam wrażenie, że szybko się męczy. Jak ja... Kto mi... A, ten plujak zajebany. No oczywiście, że ta kurwa tu wychodzi. Wypierdalaj, śmietniku. I co, kurwa? Było warto? Było? O, zrzut leci. Yy, czekajcie. Nie, kurwa! Czekaj, tu nie mam. What the fuck? What the fuck? Czuję się oszukany. <laughs> Czekajcie, tu. Ej, pomocy! Patrz to. Jeb, kurwę! Zdychaj, śmieciu!
Wielkie dzięki za pomoc. Dziękuję.
Radzę się stąd wypierdalać. Tu wejdę, tędy nie wejdę, no dobra. Mamy już osiem minut, ja mam nadzieję, że mnie dobrze słychać. Kurwa. Ej, tu mam bezpieczną strefę w ogóle, what the fuck. Przyjaciel. O kurwa.
Kurwa, nie teraz!
O.
Mam cię, Charlie, Charlie. C jak Charlie.
No już mam, kurwa. Dobra, teraz tak, e, czekoladki dla Gaziego, tak? Film mamy.
Teraz czekoladki. Kurwa, kto to wymyślał tą misję? No to jakoś blisko tu jest. Oczywiście, że ta kurwa rozjebała tu ten. Bo jak żeby inaczej. Dobra, tu... O kurwa! <laughs> No to na pewno dam radę. Jesteście pojebani. Jesteście pojebani. W ogóle, czy ja mam broń? W sensie, czy ja mam... Mam karabin policyjny. W sumie z jednej strony mógłbym spróbować go użyć. Ale to też kurwę e, mi przyciągnie virali. Tutaj, no nie? Z jednej strony... O, już jeden wychodzi tu. O, wypierdalaj. Czekaj. What? Czy ja mam... Te kurwy mi tu wchodzą, no. No ja nie wiem, co zrobić teraz. Jestem w pizie, że tak powiem. Za przeproszeniem. Mordownia, suki! Dobra, tych tutaj trochę ich zabiłem, ale kurwa, co mi to dało? Skoro te kurwy wychodzą. Dobra, ukradziono zrzut. Ja mam to w pizie, że ukradziono zrzut. Ej! Tu sklepikarz. Kurwa! Czekaj, w sumie z jednej strony mógłbym spróbować to podnieść. Mamy koktajl Mołotowa jeszcze. Zróbmy. Chuj, no mamy dużo tego, nie? Zróbmy ten koktajl Mołotowa i te kurwy zbawmy w jedno miejsce. Wypierdalać. Śmiecie. No i chuja to dało. <laughs> Oj. No te kurwy tu wchodzą do tego, nie? O! Kurwo! No ja pierdolę, dobra, szybko!
Wypierdalać! Otwieraj! Wejdź! O ja pierdolę! O kurwa! <laughs> Suki. Dobra, znalazłem części metalowe. Nie jest źle. Co jest? No pięćdziesiąt jeszcze ich dajcie, kurwa, tych wajrali tu może, co? Kurwy, palcie się. A ty wypierdalaj. Zostaw mnie. Nie ma mnie. Ej, tu jest bezpieczna strefa, lol. Dobra. I nie no chuja, no ja muszę poza odcinkiem sobie pochodzić po tym mieście, bo ja tak bez części metalowych to ja chuja zrobię. W szczególności bez części metalowych, tak jak mówię, bo to części metalowe to są jedna z najbardziej najważniejszych kurwa rzeczy, jaką kiedykolwiek świat mógł w tej grze wymyślić. Ale muzyka to naprawdę robi klimat. Dobra.
Tak?
Masz tu film i czekoladki.
Niech tylko mama to zobaczy. Gazi znów wygrywa. <laughs> Brawa dla Gaziego.
E!
No fajnie.
No to mnie wpuścił.
No trudno, będę musiał wejść przez dach.
A wiecie co, wiecie co ja rozkminiłem? Patrzcie, to nie trzeba wchodzić tak. Tylko można wejść tak. Ja zawsze pamiętam, że wchodziłem przez górę, kurwa. Tutaj tym mostem, tak, kurwa, górą. A wy możecie tak o tak wejść, widzicie? Jaki kurwa gameplan? <laughs> Cokolwiek to znaczy. Mamy nóż! Ale nie mam miejsca. Ej, w ogóle po chuj ja noszę te kurwa... Te zdrogowaciałe kurwa rury. Czy ja to noszę dalej? Oczywiście, że to kurwa noszę. Weź mi to wypierdol, rozmontuj. Mogę to rozmontować? Mogę to rozmontować na części, patrzcie to. Dobra, jedno wolne miejsce mam, to akurat starczy na nożyk. No i dobra, wchodzimy do środka. Zobaczmy, co my tam mamy w środku. Dzień dobry, panie Gazi. Oczywiście jestem nieproszonym gościem, ale no spokojnie. Dobra. Części metalowe. Robię się bogaty. Dobra, co ty tu jeszcze masz, mordo? Tutaj kawa, tutaj chałwa. W ogóle kto lubi chałwę taką do jedzenia, łapka w górę. Nie, w sumie niech napisze komentarz.
Cześć, Gazi.
Mama ogląda.
Czy mama jest zadowolona?
Mama bardzo zadowolona. Gazi dał jej czekoladę i włączył film.
Więc zabiorę trochę jej lekarstw dla przyjaciela.
No, dobrze. Mama przestała mieć ataki, kiedy głowa zamieniła jej się w dynię. Znowu na stole.
Ech, dzięki, Gazi.
<laughs> Głowa...
Gazi wszystkich uszczęśliwia.
Głowa zamieniła się w dynię. No <laughs> dobra, no to rozumiem. Rozumiem dlaczego. Nie no, w sumie to nie jest śmieszne. Chłopiec poważnie chory, a ja się z tego śmieję. No ja pierdolę, Paweł idiota, ty nawet nie potrafisz się kurwa dobrze zachować w takich sytuacjach. Dla ciebie już nie ma ratunku. <laughs> Dobra, zanie, zaniesiemy te leki Lenie oczywiście i oka- o, od razu myślę, że po polecimy sobie z fabułką. Chociaż dzisiaj w planach nie miałem fabuły. <laughs> A na spokojnie, fabułkę też tutaj będziemy cisnąć. Hello, my... ale was tu dużo. Ja pierdolę, tu jeden, tu drugi, kurwa. Nocny świt? Oczywiście, że tu już viral wychodzi, nie? Ale żeby inaczej. O, mi zajebała, ty! O, ty suko! E, o, dawaj, chodź. Chodź, kurwa. Ci zajebie z rury. Dynia rozjebana. Będzie śpiewane na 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 na. Co to kurwa jest? O! What? Ja myślałem, że to jest safe house jakiś, kurwa. A tu naprzeciwko jest. No dobra. Sznurek. Patrz to. Parkour? I chuja. Mamy już siedemnaście minut. Ja pierdolę, no nie wierzę. <clears throat> Ojeju. Ej, w ogóle chciałbym kiedyś zrobić materiał taki trzydziestominutowy, ale ja myślę, że ja bym tu kurwa, z, z, nie wiem, zanudził się na śmierć chyba. W sensie gra nie jest zła ogólnie, ja nie mówię, żebym nie...
Brecken. Brecken, słyszysz mnie? Tu Crane. Brecken, jesteś tam?
O kurwa.
Cholera. Jade, tu Crane, jesteś tam?
Crane? Ile antyzyny dostałeś?
No nie za dużo.
Słuchaj, Rais chciał, żebym... On... Wydymał nas. Mam tylko pięć fiolek.
Co? Cholera! To starczy tylko na kilka dni! Słuchaj, Crane, mamy tu pewien problem. Na osiemnastym piętrze wybuchła zaraza. Wracaj jak najszybciej i nie waż mi się zgubić ani kropli antyzyny.
Dobra, kurwa, już jestem. Mordeczko, ty moja. Okej, no tak, sytuacja była y, poważna, ponieważ zamienił się ktoś na osiemnastym piętrze.
Wspomnij o zrzutach i porozmawiaj z Raisem.
Tutaj też są jakieś misje. Ja też chyba dzisiaj albo nawet nie wiem kiedy dokładnie. Polecimy sobie tutaj po wieży, pochodzimy i myślę, że ogarniemy sobie kilka misji pobocznych, które y, dodadzą nam się, no nie? Dziwne jest też to, że on nie czyta tych, y, tych pobocznych, kurwa, y, tych, y, tych kwestii, o, tych pobocznych, no nie, on ich nie czyta, on tylko czyta fabularne, kurwa, które są ważne.
Masz tę antyzynę? Dawaj mi ją.
Co się stało?
Ale blur!
Jedna osoba zmieniła się, a kilka innych utknęło w pułapce. Mogliśmy odciąć to jedno pomieszczenie, ale Brecken chciał ocalić jak najwięcej naszych ludzi. Było źle. Ktoś musiał podjąć decyzję. Straciliśmy całe piętro, w tym... w tym kilkoro dzieci. Lepiej idź pomów z Breckenem. Zaniosę te leki do Leny.
Smutna sytuacja. Naprawdę.
Dobrze cię widzieć, Crane. Ciesz się, że nie widziałeś, co tu się stało.
Nie wiem, czy się cieszyć, czy się kurwa nie cieszyć. Gdzie tu jest Lena? Tu jest Lena, jo? Hello, my friend.
Mam leki przeciwpadaczkowe.
Dzięki. A jak poszło z Gazim?
Może i jest niedorozwinięty, ale świetnie sobie radzi z osiąganiem tego, co chce.
Poznałeś jego mamę?
Wyglądała na zadowoloną.
Jeśli mama nie jest zadowolona, nikt nie jest. A właśnie. Brecken chciał, żeby ci to przekazać. Z podziękowaniem.
O!
Dobra robota z tą wytwórnią fałszywej antyzyny.
O!
Ocaliłeś wielu ludzi.
To tylko kwestia czasu, zanim ktoś rozkręci podobny interes.
Problemem są te wszystkie puste fiolki po antyzynie. Ludzie je po prostu wyrzucają. A przecież każdy może napełnić je czymkolwiek.
Trzeba zacząć je niszczyć.
Zebraliśmy wszystkie, które były w wieży. A ponadto Brecken zaoferował ludziom dziesięć dolców za każdą przyniesioną z zewnątrz.
dziesięć dolców? No to zajebiście. No dobra. Mamy jakiś punkt przetrwania. Wspomagacz X L. <clears throat> W ogóle ja też chciałbym sobie polecieć sobie tutaj do tego ziomeczka. Nie do tego dokładnie, ale... Kurwa, jak my kasy nie mamy w ogóle. What the fuck? Yy, I chciałbym... Nie, te ostrze, kurwa. On nie ma tego. No co za... A ty co?
Alfie cię szuka. Jest w warsztacie na dole.
No dobra. Moi drodzy, ja myślę, że ten odcinek yy, będziemy kończyć i w następnym odcinku już sobie ogarniemy tutaj wieży to wszystko. To zadanie główne na razie sobie zostawimy na później. Kto rozkręcił kurek, to nie wiem, może na następny odcinek, nie wiem, zobaczymy. Moi drodzy, to by było na tyle. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco z nowymi odcinkami, a ja lecę. Na razie.